Witam Państwa serdecznie na kolejnym 26. posiedzeniu Rady Ministrów. To jest ostatnie posiedzenie rządu w czasie polskiej prezydencji. Jak Państwo wiecie, wspólnie z grupą pań, panów ministrów będziemy reprezentować Polskę zarówno na szczycie NATO w Hadze. Pan minister Sikorski jest tam już na miejscu. Pan premier Kośniak, Kamysz, dzisiaj dołączy. Ja będę tam jutro, a później, oczywiście, Bruksela i podsumowanie polskiej prezydencji. Będzie okazja z Brukseli także informować polską opinię publiczną o, o finale polskiej prezydencji. Z satysfakcją mogę, mogę tylko powiedzieć, że. Te strategiczne cele, jakie sobie założyliśmy, i przestawienie torów politycznych Europy na bezpieczeństwo w wielu wymiarach. A, a najważniejsze to bezpieczeństwo w tym wymiarze dosłownym. A więc y, bardzo masywne zmiany, też jeśli chodzi o y, używanie europejskich środków, ale też y, całą filozofię polityczną dotyczącą zarówno stosunku do potencjalnego agresora, do nielegalnej migracji. Polska była tutaj. Nie tylko ze względu na prezydencję, ale też działania, jakie tu podjęliśmy, traktowano naprawdę jako lider tych zmian i one nie są łatwe. Znaczy, tak naprawdę tu chodziło o coś więcej niż tylko korektę. Dokonaliśmy naprawdę głębokiego zwrotu w polityce europejskiej w tych wymiarach bezpieczeństwa, konkurencyjności i deregulacji. Ale będę o tym mówił więcej tam w Brukseli, skoro o, o deregulacji mowa. To jest przede wszystkim nasz wielki wysiłek krajowy. Jak Państwo wiecie. My podjęliśmy się tego wysiłku wspólnie ze stroną społeczną. Będziemy podsumowywali na początku lipca pierwszy etap naszej pracy. Ponad 300 inicjatyw ze strony społecznej i nasze zobowiązanie, że do końca czerwca co najmniej jedną trzecią zrealizujemy tu na etapie rządowym. Bardzo ambitne zadanie i wyzwanie, ale mogę z satysfakcją dzisiaj powiedzieć, że chyba rzeczywiście Uda się w tempie zupełnie, no, chciałoby się powiedzieć kosmicznym, ale akurat kosmos dzisiaj się kojarzy ciągle z odkładaniem lotu naszego rodaka, więc ale wyjątkowe tempo, wyjątkowa praca. Jeszcze raz chciałem wszystkim podziękować za to niezwykłe zaangażowanie. Setki, setki zmian. Od najdrobniejszych po bardzo masywne, jeśli chodzi o deregulację. Na przykład dzisiaj mamy kolejnych pięć projektów deregulacyjnych. I... One dobrze ilustrują jakby całą filozofię tych zmian. Na przykład będzie tak, że naczelny sąd, sąd administracyjny wtedy, kiedy rozpoznaje sprawy, będzie sam sprawdzał, kto jest upoważniony do reprezentowania drugiej strony. To jest, wydawałoby się, trudna sprawa, ale każdy, kto ma za sobą doświadczenia, na przykład jako przedsiębiorca w relacji z sądem administracyjnym, wie ile papierków musi dostarczyć w tym, udowodnić, że jest upoważniony do... Do, do, do bycia obecnym w tej sprawie, a teraz będzie to zadanie sądu. Dane są dostępne w karasie i dlatego, dlatego um, cieszę się, że takie dość oczywiste rzeczy, ale które były nie do zrobienia przez długie lata, znajdują swój dobry finał. Także daję to tylko jako, jako przykład. Jest też formą deregulacji. Nasza decyzja, którą podjęliśmy dzisiaj. Um, y, b, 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 Kosztowało to sporo czasu, będziemy nadal rozmawiali o tym z Komisją Europejską, ale jeszcze dzisiaj po ostatecznej rozmowie też z panią minister Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz podjęliśmy decyzję, żeby odejść od tak zwanego podatku morawieckiego. Chodzi o ten sławetny podatek od, przy rejestracji z samochodu, tego najtańszego. Samochodu, na który stać było ludzi, którzy mniej zarabiają. Jak wiecie, ten podatek Morawieckiego miał polegać na tym, że im tańszy samochód kupujesz, a więc na przykład wieloletni diesel, tym wyższą opłatę przy rejestracji będziesz zobowiązany uiścić. Trudno się zgodzić na to, aby za walkę ze zmianami klimatu odpowiedzialni finansowo mieli być ci, którzy najmniej zarabiają. To było postawienie całej tej sprawy na głowie. Dlatego. Hmm, przy wszystkich konsekwencjach tej, tej decyzji jestem przekonany, że ona ma głęboki sens i takie poczucie zwykłej ludzkiej przyzwoitości i sprawiedliwości. Nie będzie tak, że obarczać będziemy tych naj, naj, najmniej zarabiających, tych, których stać na samochód na tańszy, tak? stary, diesel, żeby to oni ponosili ciężary finansowania walki ze zmianami klimatycznymi. Cieszę się też i to, bo przy okazji posiedzenia rządu zawsze yy, dzielę się z wami takimi dobrymi informacjami, bo we współczesnym świecie dobra informacja to jest coś naprawdę wartego zawsze podkreślenia i cieszę się z tych danych dotyczących naszej gospodarki. Niektórzy nie wierzyli, kiedy mówiliśmy już wiele, wiele miesięcy temu, że Polska staje się liderem i wzrostu, i pewnego przyspieszenia i ciągle znajdujemy tego potwierdzenie w danych. Ostatnie dane dotyczące i, i sprzedaży detalicznej wzrost o 4,4 i to jest bardzo solidna dana i naprawdę mamy powody do satysfakcji, czy przewidywana, ale też bardzo pozytywna informacja o, o produkcji przemysłowej 3,9. Myślę, że ci z Państwa też, którzy bezpośrednio pracują w resortach odpowiedzialnych za finanse i gospodarkę mają też powód do, do satysfakcji. Przyjmujemy też, i tu dziękuję pani minister Dziemianowicz-Bąk za, za determinację, ustawę, która, na którą czekało bardzo dużo ludzi, też strona społeczna, między innymi związki zawodowe, czyli staż pracy. W staż pracy będą wliczane także te lata, miesiące, kiedy. Ktoś prowadził jednoosobową działalność gospodarczą albo był na umowie cywilnoprawnej. I to ma swoje konsekwencje pozytywne dla pracownika. Nagrody biluszowe, no, duszy staż, duszy urlop szybciej, znaczy ten, ten górny pułap urlopu szybciej będzie się należał tym, którzy kiedyś prowadzili właśnie jednoosobową działalność gospodarczą, albo pracowali na umowę zlecenie i im się to nie wliczało do stażu. Także. Hmm, i cieszę się też, że pan minister finansów uzyskał porozumienie ze wszystkimi resortami, to znaczy nie będziemy do, z budżetu finansować konsekwencji tej, tej decyzji, tylko pani, panie i panowie ministrowie znajdziecie sposoby w swoich dziedzinach, aby, aby wygospodarować te dodatkowe środki związane z faktem, że ludzie będą mieć dłuższy staż pracy dzięki tej, tej ustawie. Rzecz i, y, bardzo ważna dla wszystkich bez wyjątku obywateli podjęliśmy decyzję. Pani minister y, y, Hanikłowska tutaj też się sporo napracowała, żebyśmy mogli dzisiaj powiedzieć i dziękuję za to, że y, indywidualny odbiorca, odbiorca odbiorca energii elektrycznej może spać spokojnie. Mrożyliśmy ceny do września, podjęliśmy decyzję, że spokojnie do końca roku. Możemy dalej mrozić ceny energii, co przy równoczesnym spadku cen energii na rynku może oznaczać i do tego zmierzamy, że także w przyszłym roku nie będzie dotkliwych z punktu widzenia klienta zmian. Ale na razie dołożyliśmy kolejne miesiące, jeśli chodzi o mrożenie cen energii, więc nie będzie żadnych przykrych niespodzianek. Jak wiecie, dla przedsiębiorców. Te ceny energii spadają dzięki temu, że energia jest tańsza i to tak jak jeszcze się upewniałem tak przez przypadek może trochę w ostatnim roku to jest blisko 30% tańsza energia dla przemysłu. W związku z tym tutaj też jest no, bardzo pozytywny, pozytywny komunikat. To tyle, jeśli chodzi o i o dzisiejsze posiedzenie rządu, ale też o informacje, na które ludzie długo, długo czekali. Mam nadzieję, że też nasza merytoryczna praca trochę może uspokoi też emocje i, i nastroje. Gorączka towarzysząca ostatnim tygodniom i, i dniom nie zwolniła nie nas z obowiązku, żeby, żeby swoje robić, więc dziękuję wszystkim paniom i panom ministrom za, za wkład w te w te dobre informacje. Dziękuję państwu.